Słowa hymnu, który od ponad 800 lat rozbrzmiewa w polskim kościele, pięknie wyrażają naszą radość i wdzięczność Panu Bogu za to, że dane nam było doczekać, mimo ponadrocznego opóźnienia spowodowanego pandemią, beatyfikacji dwojga wielkich naszych rodaków, kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa Polski i matki niewidomych Elżbiety Róży Czackiej.
Błogosławiony ksiądz Michał Woźniak, salezjanin. W Woźniakowie kardynał Wyszyński w 1956 roku złożył śluby jasnogórskie. W
Z całego serca pozdrawiam wszystkich zgromadzonych w Świątyni Opatrzności Bożej kapłanów i dostojnych gości oraz tych, którzy nie mogli tutaj dzisiaj przybyć z różnych powodów, ale przez telewizję i inne media łączą się z nami w wielkiej wspólnocie dziękczynienia.
2016 roku brałam ziemię z obozu Dachau dla kościoła Świętego Piotra i Pawła w Pędzicach. Ksiądz Michał Woźniak miał numer 28203.
Naszej modlitwie będzie przewodniczyć i w imieniu Ojca Świętego Franciszka dokona obrzędu beatyfikacji kardynał Marcello Semeraro z Rzymu, którego serdecznie witamy wraz z przybyłymi na tę uroczystość księżmi kardynałami, biskupami z Polski i z zagranicy.
Został zamęczony 16 maja 1942 roku w Dachau. Pędzice, Kościół
Eminenza, la ringrazio di cuore per essere qui con noi.
Świętego Piotra i Pawła, gdzie zostały przekazane relikwie ziemi z Dachau dla kultu
A nome del Santo Padre Francesco, la prego di voler presiedere a questa Santa Messa per il rito di beatificazione.
salezjanina Michała Woźniaka. Jest również miejscem, gdzie urodził się aktywny założyciel Lasek w 1922 roku,
Fratres, agnoscamus peccata nostra, ut apti simus ad sacra mysteria celebranda.
Antoni Marylski, przyjaciel kardynała Stefana Wyszyńskiego, którego beatyfikowano razem z Różą Czacką
Confiteor Deo omnipotenti, vobis peccati meis,
12 września 2021 w Świątyni Bożej Opatrzności w Warszawie.
Ideo precor.
Róża Czacka, rówieśnica ostatniego fatimskiego papieża Piusa XII, była bratanicą kardynała Włodzimierza Czackiego,
Misereatur nostri omnipotens Deus, dimissis peccatis nostris, nos ad vitam aeternam.
autora książki Rzym i Polska, watykański mąż stanu. Urodził się 16 kwietnia w 1835 roku w Porycku, rówieśnik Piusa X, polskiego papieża. Był wnukiem Tadeusza Czackiego, tak jak Róża. Pobierał nauki w Warszawie, Zamieszkał w Rzymie pod opieką swojej cioci, Zofii z Branickiej, księżnej Odescalchi. Tam uczęszczał na uniwersytet. Był to pałac, gdzie mieszkał naprzeciwko Kościoła Apostołów, domu, gdzie mieszkała wnuczka króla Jana III Sobieskiego, królowa Anglii, gdzie urodziło się dwóch prawnuków króla Sobieskiego. Jednym z nich był kardynał Stuart. Kardynał Włodzimierz Czacki przyjaźnił się z Krasickim, Zygmuntem Krasickim, swoim krewnym. Dzięki swojej ciotce Zofii Odescalchi zjednał sobie szacunek i przyjaźń między innymi papieża Piusa IX. Pędzice. Tam dowiedziałam się o działalności masona, konsula w Paryżu Marylskiego, przyjaciela Andrzeja Wyszyńskiego, który działał w Kijowie. Michał Woźniak, niezwykły salezjanin. Tu jest portret jego w obozie w Pędzicach, w kościele Świętego Piotra i Pawła. Pielgrzymowałam drogami siedmiu klasztorów przy Dachau 28 września 2017 roku. Dowiedziałam się o tych klasztorach
Arcybiskup Warszawski najpokorniej prosi Ojca Świętego Franciszka o włączenie w poczet błogosławionych Stefana kardynała Wyszyńskiego, prymasa Polski, i matkę Elżbietę Różę Czacką, założycielkę Zgromadzenia Sióstr Franciszkanek Służebnic Krzyża.
przez świadka prawdy, biskupa Neuhäuslera, więźnia Dachau, urodzonego przy Dachau. Dlaczego beatyfikowano Wyszyńskiego razem
Czcigodny sługa Boży Stefan Wyszyński urodził się w Zgorzelni nad Bugiem 3 sierpnia 1901 roku w rodzinie wielodzietnej o tradycjach rolniczych, jako drugie dziecko Stanisława i Julianny z domu Karp.
z bratanicą kardynała Czackiego, a nic się nie mówi o kardynale Czackim, dyplomacie?
Tego samego dnia został ochrzczony w kościele parafialnym w rodzinnej miejscowości. Wychowywał się w atmosferze religijnej.
Kim był
Jego dom rodzinny był miejscem, w którym pogłębił swoją wiarę oraz umiłowanie Matki Bożej, tak ważne w życiu Stefana Wyszyńskiego jako przyszłego biskupa i prymasa Polski.
kardynał Stefan Wyszyński, którego promuje Nycz, kardynał Nycz,
Od 1920 roku był klerykiem Wyższego Seminarium Duchownego we Włocławku.
który wyruszył z pielgrzymką polskich kapłanów do Izraela 7 lutego 2007 roku,
Święcenia kapłańskie przyjął 3 sierpnia 1924 roku w kaplicy Matki Bożej w Bazylice Katedralnej we Włocławku z rąk biskupa Wojciecha Owczarka.
przerażeni złem i spragnieni miłości. 4 marca 2007 roku od B16 papieża otrzymał wiadomość,
W latach 1925-29 kontynuował studia na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim, które ukończył doktoratem z prawa kanonicznego.
że jest arcybiskupem Warszawy. Było to zaplanowane
W pracy duszpasterskiej na terenie diecezji włocławskiej, do której powrócił po studiach, odznaczał się sumiennością i wielką ofiarnością.
po rezygnacji arcybiskupa Wielgusa. Arcybiskup Wielgus
Działając na wielu płaszczyznach, jego gorliwą posługę przerwał dramat II wojny światowej, podczas której przebywał m.in.
został nominowany przez Kowalczyka, agenta Kowalczyka 6 grudnia 2006 roku o 12 w południe,
w Laskach pod Warszawą, gdzie pełnił w konspiracji funkcję kapelana Armii Krajowej.
w momencie, gdy byłam w Karmelu Krwi Chrystusa w Dachau.
W 1946 roku został powołany na stolicę biskupią w Lublinie.
Nie wiedziałam o tym. Tego dnia,
12 maja tego roku przyjął na Jasnej Górze święcenia biskupie z rąk kardynała Augusta Hlonda.
kiedy arcybiskup Stanisław Wielgus miał święcenia kapłańskie
Swoją misję streścił w zawołaniu biskupim Soli Deo honor et gloria, czyli samemu Bogu cześć i chwała.
10 czerwca 1962 roku, ja otrzymałam sakrament bierzmowania.
12 listopada 1948 roku papież Pius XII mianował biskupa Stefana arcybiskupem metropolitą gnieźnieńskim i warszawskim oraz prymasem Polski.
Nie, pierwszej komunii. Pierwszej komunii w kościele świętego Michała Archanioła na Oksywiu. Kościoła z 1226 roku, fundacji prababci polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej.
Stefan Wyszyński w czasie swojej posługi Jako prymas Polski wielokrotnie walcząc o godność chrześcijańskiego życia w ojczyźnie, zmagał się z ówczesnymi władzami komunistycznymi, które prowadziły jawną walkę z Kościołem.
Zawsze uważałam, że kardynał Wyszyński był niezwykłym kardynałem tysiąclecia. Znałam jego spowiednika, księdza Edmunda Boniewicza, przyjaciela mojego taty.
Doprowadziło to do jego aresztowania w roku 1953 i internowania na ponad 3 lata.
Mam wiele listów od niego. W dniu
Mimo wielokrotnych szykan ze strony oprawców, notował ciągle w swoich zapiskach: nie zmuszą mnie niczym do tego, abym ich nienawidził.
wyboru nominacji 6 grudnia 2006 roku pielgrzymowałam do kościoła Trójcy Świętej w Monachium.
Czas odizolowania wydał owoce duchowe w postaci tekstów ślubu jasnogórskich oraz przygotowania wielkiej nowenny przed mileniem chrztu Polski.
Było to rocznica śmierci 6 grudnia
Z wielką roztropnością i rozwagą Sługa Boży wprowadzał w Polsce postanowienia Soboru Watykańskiego II, szczególnie dotyczące reformy liturgicznej.
1726 roku Marii Anny Lindmayer, karmelitanki bosej, o której pisał mój tata w związku z siostrą Faustyną. Byłam na mszy świętej dziękczynnej w kościele Trójcy Świętej, gdzie główny ołtarz ufundowała Teresa Kunegunda Sobieska, regentka Bawarii, urodzona i koronowana w łonie matki 2 lutego 2006 roku na Wawelu.
Brał udział w kilku konklawach podczas ostatniego w październiku 1978 roku uczestniczył w wyborze świętego Jana Pawła II. W swoim nauczaniu wielokrotnie przestrzegał przed laicyzacją i ateizacją w wychowaniu młodzieży. Cieszył się wielkim autorytetem duchowym i moralnym w Polsce, nie tylko wśród wierzących, ale również pośród ludzi dobrej woli.
Jest dla mnie niezwykłą kobietą, przebywająca 10 lat na wygnaniu w Wenecji. Została otruta 10 marca 1730 roku w Wenecji, miała 54 lata.
Zmarł w opinii świętości w uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego 28 maja 1981 roku i został pochowany w archikatedrze warszawskiej.
Tu słyszymy o śmierci Stefana Kardynała Wyszyńskiego 28 maja 1981 roku w 40.
Heroiczność życia, głęboka wiara i nieugięta postawa wobec zła do dziś są wzorem dla wielu ludzi, którzy nieustannie przybywają do jego grobu, wypraszając potrzebne łaski.
rocznicę likwidacji arcybiskupa Juliana Nowowiejskiego, urodzonego
Czcigodna służebnica Boża Róża Maria Czacka urodziła się 22 października 1876 roku w Białej Cerkwi na Ukrainie jako szósta z siedmiorga dzieci Feliksa i Zofii z domu Letuchowskiej.
w dniu objawienia się Matki Boskiej w Lourdes. Był to dzień, kiedy w Warszawie w wydawnictwie Józefa Tomaszewskiego wydano życiorys Hermana Cohena, Augustyna Marii od Najświętszego Sakramentu.
Została ochrzczona 19 listopada 1876 roku w kościele parafialnym w Białej Cerkwi.
Książka nazywała się Nawrócenie Hermana Fotopianisty
W domu rodzinnym o tradycjach ziemiańskich i patriotycznych była prawnuczką Tadeusza Czackiego. Otrzymała żywą i pogłębioną wiarę, jak również gruntowne i wszechstronne wykształcenie.
towarzysza Liszta.
Ostatnie lata dzieciństwa i młodość spędziła w Warszawie.
Róża Czacka, niezwykła kobieta,
Róża Czacka od dzieciństwa miała problemy ze wzrokiem, który całkowicie utraciła w wyniku Mając zaledwie 22 lata.
bratanica Kardynała Czackiego, autora ważnej książki Rzym i Polska,
Dzięki żarliwej wierze nie załamała się, ale przyjęła to wydarzenie jako znak osobistego powołania życiowego.
gdzie opisuje najważniejsze rzeczy, które dotyczą naszej ojczyzny.
Po usłyszeniu diagnozy lekarskiej, a także sugestii, by zajęła się niewidomymi, postanowiła poświęcić się sprawie ociemniałych, w których sytuacja w Polsce wtedy była wyjątkowo trudna.
Czym jest kwestia rzymska? To kwestia papieża, któremu wrogowie odmawiają prawa bycia władcą jako reprezentantowi Boga na ziemi, który jest zapewnieniem porządku istnienia.
Uczyła się samodzielnego życia, odbywała podróże zagraniczne, podczas których poznała nowoczesne koncepcje i metody pracy z niewidomymi.
Czym jest kwestia polska? Problem narodu katolickiego, któremu wrogowie odmawiają prawa istnienia w tej postaci, w jakiej stworzył go Pan.
W 1908 roku założyła Towarzystwo Opieki nad Ociemniałymi w Królestwie Polskim, a rok później, po śmierci ojca, samodzielna już finansowo, zdecydowała o przeznaczeniu swojego majątku na pomoc niewidomym, których gromadziła wokół siebie, zakładając pierwsze miejsca pomocy i edukacji dla osób niewidzących.
Walka z Rzymem prowadzi do odrzucenia Boga w kwestiach ziemskich. Walka z Polską to odżegnanie apostołów od boskiej idei Zbawiciela. Błogosławiony Michał Woźniak, Salezjanin. Zaprowadził mnie 8 maja 2019 roku
W czasie I wojny światowej Róża Czacka nie mogła wrócić do Warszawy, pozostawała więc w Żytomierzu na Wołyniu, gdzie prowadząc działalność charytatywną, przygotowywała się do podjęcia życia zakonnego tercjarki.
do księdza Michała Woźnickiego, salezjanina, na ulicę Wroniecką. Błogosławiony księże Michale, wstawiaj się za nami.
19 listopada 1917